Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek. Witam was w rozdaniu kluczy. Kluczy do gry Rogue Stormers. Ten giveaway sobie robiliśmy na pierwszym odcinku z tej gry. Mówiłem o tym giveawayu, do rozdania mamy trzy klucze. Tu z lewej strony widzicie wszystkie nazwy użytkowników, które wypisałem z komentarzy. Spod tego filmu mamy 187 pozycji. Także będziemy sobie zaraz losować 3 z tych 187, na pewno jeszcze raz się upewnię, czy 187. Tak, 187 pozycji. Tyle musimy wrzucić do naszego generatora liczb losowych. No i zaraz sobie będziemy generować zwycięzców. Musimy sobie pisać od 1 do 187. No i dobra, generujemy po prostu trzy liczby i ja po kolei będę mówił, kto otrzymuje klucz. Pierwszy numer 32. O numerze 32 mamy Cute Death. Także pierwszy klucz ląduje do Cute Death, aż nawet może przeczytam, co napisała. A nie, nie będę czytał, co napisali w komentarzach, bo niektórzy pisali takie głupoty, że masakra. Także pierwszy klucz leci do Cute Death. Już mamy pierwszego zwycięzcę, teraz drugi. Numer 120. O masakra, ile mam tych okien otwartych, które muszę to przemieniać. 120. 120 mamy Miki SGPL. <laughs> Kolejny zwycięzca, kolejny dostaje klucz naszej gry. I jeszcze trzeci numer. Numer 138. Czy ja źle wpisałem? Nie, dobrze, 187 to aż tyle było. 138. Wygrywa Pieseł Wow, okej. <laughs> Czyli to są nasi trzej zwycięzcy. Ja do was na YouTubie w prywatnej wiadomości się odezwę i wam w tej prywatnej wiadomości wyślę klucz do gry. Sobie ten klucz możecie aktywować na Steamie po prostu i dostaniecie za darmo tą grę. Także to było tyle. Wielkie dzięki za udział w giveawayu. Gratulacje dla tych trzech osób, które wygrały. Następnym może innym razem się uda. To było tak naprawdę na tyle. Krótki, szybki odcinek tylko z rozdania tych kluczy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i cześć.